Hejka na moim kanale. Jak robić na drutach? Żeby nie być gołosłownym, zróbmy sobie prostsze, najprostsze chyba, rękawiczki bez palców zwane mitenki. Będą one komplecikiem do tej pięknej czapeczki z też bardzo prostym wzorem. Jeżeli będziecie ciekawi, czapeczkę zrobimy następnym razem. Mitynki zrobimy dzisiaj z włóczki Air Drops. Jest to włóczka specjalnie preparowana. Ona właśnie taka leciutka, mięciutka, taka puszysta. Dla rozmiaru S będziemy nabierać czterdzieści oczek. Mam nadzieję, że już umiecie nabierać oczka. Jeżeli nie, to pamiętajcie, składamy wełnę na pół, nakładamy na palec wskazujący i na kciuk, przekręcamy do wewnątrz. Druty mamy złożone podwójnie i zaciągamy jeden i tak zaciągamy. Tu wkładamy palec wskazujący i zaciągamy. Między palec wskazujący i zaciągamy. Kciuk, palec wskazujący i zaciągamy. Mam nadzieję, że jak trafiliście na mój kanał, to jest oczywiste i proste. Ja użyłam do tej wełenki, do tego ściegu, który, który zwany jest ściegiem ściągaczowym podwójnym, drutów numer dwa. Uważam, że, że ścieg wygląda bardzo ładnie. Na drutach numer dwa to już zrobiłam czapkę i bardzo mi się podobało. Możecie użyć druty numer cztery, wtedy ilość oczek będzie mniejsza, czyli jak teraz nabieramy czterdzieści, to możecie nabrać trzydzieści pięć. Na przykład dla wełenki merino to czterdzieści pięć oczek, bo wełenka jest cieńsza. Także pamiętajcie, aby uzależnić ilość nabieranych oczek dla danej dzianiny do grubości wełny i do grubości drutów. To są też druty na żyłce, więc jak sobie nabierzemy, będziemy mogli spuścić wszystkie oczka na żyłkę i przymierzyć. Teraz, kiedy nabraliśmy już wszystkie czterdzieści oczek, ściągamy jeden drut i wtedy o, na żyłce możemy sobie przyłożyć mniej więcej i sprawdzić, czy będzie pasować. I teraz zajmiemy się ściegiem.
Będzie to ścieg ściągaczowy. Pierwsze oczko zawsze przekładamy na <clears throat> drut bez przerabiania i następnie dwa prawe, dwa lewe. Prawe oczka przerabiam w ten sposób, że wełna jest z tyłu drutu, z przodu wkładamy jeden drut prawy i przeciągamy wełnę, która jest z tyłu, do przodu i ściągamy oczko z drutu lewego. I jeszcze raz, wełna jest z tyłu, wełna jest z tyłu, przekładamy drut prawy przez oczko i przeciągamy wełnę, która jest z tyłu i ściągamy z drutu lewego na drut prawy. Natomiast lewe przekładamy wełnę do przodu, wkładamy drut prawy przez oczko i przeciągamy wełnę, która jest z przodu. Jeszcze raz. Nie wiem, może będzie prościej tak zobaczyć. Oczka prawe, drut, drut prawy przekładamy z przodu i przeciągamy wełnę, która jest z tyłu drutów. Oczko prawe, oczko lewe, z przodu jest wełenka i przeciągamy ją przez oczko i ściągamy. I tak wszystkie oczka prawe i lewe dwa. Dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe i dwa lewe, dwa prawe i dwa lewe, dwa prawe i dwa lewe. Jeszcze raz dla przypomnienia. Mamy dla oczek prawych wełnę z tyłu. Prawy drut przekładamy od przodu przez oczko i przez wełnę, która jest z tyłu, i przeciągamy do przodu, ściągamy z drutu. Tak. Wełna jest z tyłu, prawe oczko, lewe oczko, wełna wędruje do przodu drutów i prawy drut przez oczko i przez wełenkę, która jest z przodu.
Lewa strona w tym wzorze jest taka sama jak prawa, z tym, że tam, gdzie były oczka prawe, są teraz oczka lewe, a tam, gdzie były lewe, są prawe. Czyli przekładamy pierwsze oczko bez przerabiania, następnie oczka lewe i oczka prawe. Czyli jeżeli po pierwszym rzędzie po prawej stronie były oczka prawe, to teraz mamy oczka lewe, czyli drut prawy przechodzi przez oczko i bierze wełenkę, która jest z przodu. I oczka prawe, <clears throat> drut prawy przechodzi przez oczko i bierze wełenkę, która jest z tyłu. Ten wzór jest o tyle fajny, że przy wielu dzianinach, między innymi przy mitenkach, przy czapce, nie musimy zakańczać ani rozpoczynać jakimś innym wzorem, ponieważ on sam bardzo ładnie będzie wyglądał i na końcu, i na początku tych mitynek. Będzie się ładnie układał na dłoni, nie będzie się rolował. O ile przy czapce, jak się roluje, wygląda to fajny efekt. Natomiast mitynki muszą być proste i dlatego ten wzór jest idealny. I nie trzeba go zmieniać przez całą długość. I teraz idziemy trzeci rząd. Trzeci rząd, czyli jesteśmy na prawej stronie i zaczynamy. Prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe. I tak do końca. Musimy zrobić dwadzieścia dwa centymetry długości, to będą wtedy takie mitynki akurat. Możemy zrobić je dłuższe, wtedy będą na dłoni sięgać na przykład do przedramion albo nawet do łokcia. Wszystko zależy od tego, jak nam się podobają.
Ile mamy też wełenki, co chcemy osiągnąć. I znowu czwarty rząd, lewa strona można powiedzieć, chociaż tutaj przy tym wzorze nie ma tak naprawdę ani prawej, ani lewej strony. Możemy ją sobie ustalić w dowolnym momencie, ponieważ z jednej i z drugiej strony wzór wygląda podobnie. Zaraz zobaczymy, jak się będą układać na dłoni. I pamiętajcie, dwa prawe, dwa lewe, dwa prawe, dwa lewe i tak dwadzieścia dwa centymetry do góry. I już będziemy mogli zobaczyć, czy wzór będzie pasował do dłoni. Ściągniemy ją na żyłkę i przyłożymy do dłoni. Tak mniej więcej będzie się prezentował. Mam nadzieję, że ok. I pojedziemy sobie. Mogę zbliżyć dwadzieścia dwa centymetry do góry. Robiliśmy już dziewięć centymetrów. Zostało nam jakieś trzynaście. Sprawdźmy jak na dłoni. Myślę, że ok. Jeżeli weźmiemy tutaj, to też będzie ok. Pamiętajcie, że ścieg ściągaczowy się rozciąga i spokojnie będzie pasował. Przerobiliśmy dwadzieścia dwa centymetry, nawet dwadzieścia dwa i pół. I teraz zakończamy. Przeciągamy przez dwa oczka, ściągamy z drutu i zakładamy przeciągnięte oczko z powrotem. Przeciągamy przez dwa oczka, ściągamy z drutu i zakładamy z powrotem na drut. I tak wszystkie czterdzieści oczek zamykamy.
Kiedy przerobiliśmy już ostatnie oczko, liczamy dwadzieścia pięć mniej więcej centymetrów do zostawienia, obcinamy i przeciągamy nitkę i w ten sposób jest zakończony. Składamy na pół, bierzemy igłę, przewlekamy nitkę zostawioną przez igłę, na górze zszywamy około dwóch centymetrów. Zakończamy. Robimy pętelkę. Jeszcze raz, żeby się trzymało mocno. I teraz zostawiamy niezszytą część, tak około sześć centymetrów. I zszywamy do końca pozostałą część. Sprawdzamy i przekładamy na stronę prawą bez szwu. I mitenki są już gotowe. Przymierzymy. Myślę, że pasują idealnie. Można je w ten sposób nosić. Można je nawet, są tak rozciągliwe, że można nawet na bluzę, swetr. Są mięciutkie. I teraz wystarczy zrobić drugą do pary.